Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod błędu P0134 brzmi jak nie wykryto aktywności obwodu czujnika O2, bank 1, czujnik 1. Często w oprogramowaniu skanera OBD 2 nazwa może być pisana O2 Sensor Circuit No Activity Detected, bank 1, sensor 1. Opis techniczny i dekodowanie błędu P0134. Ten diagnostyczny kod usterki, DTC, jest ogólnym kodem układu napędowego. Błąd P0134 jest uważany za kod ogólny, ponieważ dotyczy wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. Moduł sterujący układu napędowego ECU zapewnia napięcie odniesienia około 450 MV w obwodzie sygnału sondy lambda. W niskich temperaturach ECU wykrywa wysoka rezystancję wewnętrzna czujnika. W miarę nagrzewania się czujnika rezystancja maleje, a czujnik zaczyna wytwarzać napięcie w oparciu o zawartość tlenu w spalinach. Gdy ECU wykryje, że czas potrzebny na rozgrzanie czujnika przekracza 1 minutę lub że napięcie jest nieaktywne, brak odczytu powyżej 391 do 491 MV. Czujnik jest wykrywany jako nieaktywny lub otwarty i ustawiany jest kod P0134. Przednia sonda lambda O2, bank 1, czujnik 1, znajduje się w kolektorze wydechowym. Jego funkcja jest wykrywanie ilości tlenu w spalinach, która jest porównywana z powietrzem zewnętrznym. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P0134 dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest to również określane jako check engine lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapala się lampka kontrolna check engine na desce rozdzielczej. Samochód nie pracuje dobrze, moc silnika jest niewystarczająca. Z rury wydechowej wydobywa się czarny dym. Zwiększone zużycie paliwa. Obroty SA niskie, a silnik szarpie podczas jazdy. Przyczyny błędu. Kod P0134 może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: uszkodzony czujnik O2, tlenu. Obwód grzałki w czujniku O2 jest uszkodzony. Połaczenie lub złacze czujnika jest uszkodzone lub zużyte. Bezpiecznik w obwodzie grzałki jest przepalony. Otwory w układzie wydechowym, tłumik. Usterka ECU. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P0134?
Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P0134. Należy wymienić mocno zużyty i zardzewiały tłumik. Sprawdzić okablowanie i złącza pod kątem problemów. Przepalony bezpiecznik z powodu zbyt wysokiego natężenia prądu. Należy wymienić czujnik i przepalony bezpiecznik. Wymiana modułu elektronicznego powinna być wykonywana tylko w ostateczności. Po rozważeniu wszystkich innych możliwości. Najczęstszym rozwiązaniem jest wymiana czujnika tlenu. Należy to jednak zrobić dopiero po wykluczeniu wszystkich innych możliwości. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Najczęstsza przyczyna błędu P0134 jest usterka czujnika tlenu. Przed wymianą czujnika konieczne jest przeprowadzenie dokładnej analizy i rozważenie wszystkich możliwych przyczyn błędu. W pierwszej kolejności należy sprawdzić przewody elektryczne i złacze sondy lambda. Za każdym razem, gdy przeprowadzana jest naprawa, pamięć ECU musi zostać wyczyszczona z kodów błędów. Następnie należy przetestować pojazd, aby upewnić się, że błąd P0134 pojawi się ponownie. Pomoże to ustalić, czy problem został rozwiązany. Jeśli diagnoza wykaże, że nic nie jest nie tak z czujnikiem tlenu oraz oka i połączeniami elektrycznymi. Należy sprawdzić rurę wydechowa i bezpiecznik grzałki czujnika. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P0134 może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Acura, MDX, Audi A6, BMW Cherry, Amielite, Fora, Tiggo, Chevrolet, Aveo, Captive, Cavalier, Cruze, Lacetti, Lanos, Chrysler, Voyager, Citroen, Berlingo, Daewoo, Nexia, Dodge, Caravan, Durango, Neon, Stratus, Ford, Geely, Honda, Accord, CR V, Civic, Stream, Haver, Hyundai, Accent, Elantra, Getz, Santa Fe, Solaris, Tucson, Kia, Ceed, Cerato, Rio, Sportage, Lifan, Mazda 3. 323, 6, CX, 7, Demio, Mercedes-Benz, W204, Mitsubishi, Galant, Lancer, Outlander, Pajero, Nissan, Almera, Maxima, Note, Pathfinder. Primera, Qashqai, Teana, Tiida, Opel, Enfera, Astra, Corsa, Peugeot 206, 307, Partner, Saab, 9 do 5, Skoda, Fabia, Octavia, Subaru. Forester, Outback, Suzuki, Grand Vitara, Liane, Swift, Toyota, Avensis, Corolla, Volkswagen, Golf, Passat, Volvo, XC90, GAZelle, Business.
UMZ 4216, Lada, Grante, Kalina, Nive, Priora, Veste, UAZ, Patriot, VAZ, 2104, 2107, 2110, 2112, 2114, 2115, ZAZ, Chance, w przypadku kodu błędu P0134 czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P0030, P0053, P0112, P0130, P0131, P0132, P0135, P0137, P0138, P0154, P0155, P0171, P0172, P0301, P1135, P1496, P2243.